Pisz pijany, redaguj trzeźwy. To cytat z Hemingwaya. I nie miał on na myśli tego, żeby pisać po alkoholu, ale to, żeby najpierw wyłączyć kontrolę, a dopiero później użyć rozsądku. I już wyjaśniam. Wiesz, kiedy ci wpadają najlepsze pomysły do głowy? Nie wtedy, kiedy jesteś wypoczęty, tylko wtedy, kiedy ledwo co stoisz na nogach, ze zmęczenia. I wtedy ciało mówi ci, byku, już wystarczy. Ciało albo żona ci tak mówi. I nagle wtedy głowa rzuca ci pod nogi jakąś dziwną jasność. <laughs> Nie, nie, nie mogę. Nie, nie, nie nagram tego. Już jest okej, wróciłem. Psychologia nazywa to redukcją hamowania poznawczego. Mówiąc po ludzku, zmęczenie wyłącza w tobie wewnętrznego policjanta, który siedzi z tyłu głowy i mówi, że czegoś się nie da zrobić lub że nie powinieneś robić tego w ogóle. I dopiero kiedy on schodzi ze służby, mózg zaczyna łączyć rzeczy, których wcześniej nie widział. Nie dlatego, że nagle stajesz się geniuszem, tylko dlatego, że w końcu przestajesz siebie cenzurować. Wystarczy zrozumieć jedno. Kiedy jesteś wykończony, system kontroli staje się słabszy i intuicja przejmuje ster, prowadząc cię często dalej niż logika. Nietzsche mówił, że myśl przychodzi do człowieka wtedy, kiedy chce, a nie wtedy, kiedy człowiek tego chce. A zmęczenie robi jedną prostą rzecz. Usuwa z drogi wszystkie szlabany, które kazały stać ci w miejscu. A jak szlabany idą w górę, myśl wreszcie ma jak przejechać. Dlatego czasami najlepsze pomysły przychodzą ci do głowy wtedy, kiedy nie masz już siły, bo to są jedyne momenty, kiedy nie przeszkadzasz samemu sobie. A tak nawiasem mówiąc, jestem niepijący.